Przynajmniej trochę sensu teraz to ma. Jak poderwać dziewczyny, gdy jesteś brzydki? Spróbuj może przez internet? Może pogracie sobie razem w Lola? Posiedzicie razem na Discordzie, ty jej kupisz jakiegoś skinka do Ahri czy coś. To to zmieni? No bo to jest tak. Nie oszukujmy się, ale ludzie są wzrokowcami. Pierwsze, co oceniamy, to oceniamy kogoś po wyglądzie. Tak to po prostu jest. Jakby to... To, to nie jest nic takiego, że jesteśmy płytcy czy coś takiego. Po prostu w pierwszym odruchu oceniamy fizyczność i wygląd. Tak po prostu jest. Prawda? Stąd też na przykład jest coś takiego jak że efekt aureoli, że do osób ładniejszych, którzy nam się podobają, przypisujemy od razu pozytywne cechy. To jest tak zwany efekt aureoli na przykład. No i jak zdarzają się osoby brzydsze, to jeżeli jesteśmy typowo wzrokowcami i jeszcze do tego chamami, takimi mentalnymi chamami, to od razu taką osobę skreślamy i nie chcemy z nią mieć nic wspólnego. Natomiast jeżeli jesteśmy mili albo zmusza nas do tego okoliczność, to z taką osobą rozmawiamy i się z taką osobą poznajemy. No i wtedy już zależy to od charakteru danego człowieka, czy się charaktery będą kompatybilne, czy nie.